Miałem problem z przegrzewającym się Speedfightem. To zamontowałem sobie chłodniczkę dodatkową. Tutaj, taką malutką. Do tego przepływową na wężu. No i jeszcze jest problem z głowicą, bo jak widać, żeby lepiej było widać, to w tym punkcie, gdzie idzie termostat, trzeba rozpiłować tą głowiczkę, bo w termostacie jest taka mała dziurka, też ją trzeba rozpiłować trochę, bo na to wchodzi sprężyna i ta sprężyna, kurwa, przytyka pierdolona przepływ. Takie chuje głupie wymyślili, po prostu, że szok, kurwa, no. I jeszcze, kurwa, od pięćdziesiątki do siedemdziesiątki nie pasuje, więc musiałem ją szlifować, kurwę. I tak jeszcze nie do końca doszlifowałem, więc drugą zamontowałem, tak samo przerobiłem. No i teraz się, kurwa, nic nie przegrzewa. No, takie, kurwa, niby inżyniery, a kurwa zwykły, prosty mechanik musi, kurwa, przerabiać, no. To jak widzicie, w tym punkcie trzeba rozszlifować, nie za dużo. Termostat rozszlifować, zamontować i już się nie będzie przegrzewał. Nie wiem, czy dodatkowa chłodnica będzie potrzebna.